Witajcie, bracia, drodzy królowie. Widzę, poradziliście sobie. Oj, nie chciałbym teraz być w skórze drania. Zresztą nieważne. Chodźcie do pana.
Choć to dziecina, serce się tworzy. Przecież o bracia, sam to Syn Boży. Dary te nasze dla niego błotem. Wybacz, że uczczę cię tylko złotem.
Panie nad pany i królów królu, życie nie będzie szczędzić ci bólu, więc przyjmij tę mirrę, która ból koi, skoroś człowiekiem dla nas się zrodził.
Przed Tobą, Panie, jesteśmy mali, wypada, byśmy dary składali. Kadzidło dłonią swe niebo sięga, będzie to Boże jest potęga.
Dzięki wam dobrzy nasi królowie, żeście tu przyszli, tak myślę sobie. Co bez was krucho byłoby z nami, żeście walczyli tam z rodakami. Złego Heroda żeście przejrzeli, nawet diabła przekonać umieli.
Nic to nie warte nasze zasługi, lecz trzeba uciekać. Heroda sługi pewnie wszystko już mu powtórzyli, żeśmy ich plany przechytrzyli. Teraz Herod będzie go szukał, aby go zabić.
Nie traćcie ducha, przecież sam Pan Bóg nad nami czuwa. A teraz czekamy wraz z pasterzami. Cały lud prosty pokłon mu złożył. Jak to się stanie, od razu w drogę.
Ruszmy więc z wami, aby was chronić. Jeśli zginąć w obronie.
Dzięki wam, mężni, drodzy królowie. Zmęczeni bardzo, spocznijcie sobie. Jezus się do was słodko uśmiecha i jest wam wdzięczny. On po was czekał.
Są i pasterze, wejdźcie, tu w żłobie czeka was Jezus Chrystus, Bóg człowiek.
Witaj nam, witaj, obiecany, przez lat tysiące tyle czekany.
Weź nasze serca, wszystko, co mamy, dary mizerne Tobie składamy. Od ciepłe futro, jojka i kaszę i kawałek sera, to dary nasze.
Dzięki, pasterze, serc waszych dary są mu najmilsze, cieszą bez miary. On was ukochał i dla was z nieba zstąpił, więc więcej mu nic nie trzeba. Prócz miłości waszej i troski. W niebie wynagrodzi wam to Syn Boski, lecz teraz nam w drogę ruszyć trzeba, by uratować go przed Herodem. Więc teraz jeszcze mu zaśpiewajcie, niech chwilkę pośpi, słodko zagrajcie.